Cześć moje drogie osoby spod znaku wagi, witam serdecznie, zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak ułożą się karty i co z nich wyniknie na przyszłość. Dziękuję oczywiście za piękne komentarze, za to, że jesteście i za subskrypcję kanału. Zobaczmy, co będzie pierwszą kartą. Mamy duchowy kompas, czyli karta Rydwanu. Opieka nad zdrowiem ciałem władczyni, przesłanie wszechświata 5 mieczy, relacje ogniska domowego, tutaj moc. Jak los wpływać będzie na aspekt bogactwa i stanu duchowego z tym związanego, pustelnik, droga pracy wyzwań, 3 denary, ścieżka serca, 10 mieczy, no i seniorzy oczywiście dwójeczka denarów. Zaczynamy od rydwanu. Duchowy kompas, energia pokazuje przede wszystkim aspekt związany z ruchem, tak? Czego się trzymać? Być w ruchu, nie bać się tutaj odważnych decyzji, pokonywać własne granice, kierować się głosem serca oraz rozumu, ale być przede wszystkim odważnym czy odważną. Aspekt władczyni to opieka nad tutaj zdrowiem, to karta siły, to karta witalności, też oczywiście rekonwalescencji, ale zwróćmy uwagę na aspekt wagi, nadwagi czy niedowagi niestety, bo tutaj ta obfitość może, no czasem też nie obfitość, ale czasami jednak ten aspekt związany z nadmiernym jedzeniem czy właśnie problemami na tym tle mogą niestety występować. Problem też hormonalny, sprawy kobiece. Bardzo dobra karta na macierzyństwo, też na regenerację po na przykład jakimś zabiegu, no i też pomoc od strony kobiety, która może być naprawdę kluczową. Przesłanie wszechświata, ogólnie 5 mieczy, nie bądźmy zacięci, no i uważajmy na osoby, które są bardzo takie ostre w ocenie. Tutaj takt i dyplomacja będzie istotnym, ale dyplomacja też w tej kwestii, by nie chcieć czemuś czy komuś coś udowadniać, tak? I tutaj przez to możemy ponieść porażkę, czy odnieść pyrrusowe zwycięstwo, czyli na przykład powiedzenie czegoś komuś może wcale nie łączyć się z tym, że zwyciężyliśmy, a właśnie wręcz przeciwnie, na czymś przegramy, coś będzie dla nas niekoniecznie pozytywne. Relacja ogniska domowego w karcie mocy, albo to wy będziecie ustawiać teraz bardzo mocno relację ogniska domowego, nadawać ton, albo silna kobieta będzie tutaj dominować i właśnie mogą być na tym tle pewnego rodzaju konflikty. Jak los będzie wpływał na aspekt duchowości i portfela tym samym? Mamy oczywiście aspekt pustelnika, no i tutaj może być zdani na siebie w kwestii finansów, ale to może być naprawdę dobre doświadczenie. Być może w ogóle też tak naprawdę w jakimś sensie nie będziemy się aż tak zajmować też finansami, bo pustelnik jest kartą duchową.
Aspekt pracy i wyzwań, 3 denary, piękna karta kooperacji, współpracy, super karta, jeśli chodzi o pytanie, czy znajdziemy dobrą pracę, dobrze płatną. Jeśli mamy pracę, także awansujemy, co zyskamy, no i ludzie będą nam sprzyjać. Aspekt serca to dziesiąteczka mieczy. Mamy tutaj zmianę, ciosy od losu, przerwanie czegoś, jeżeli szukamy teraz kogoś, no mogą te nasze plany troszeczkę się pokrzyżować. Jeśli mamy kogoś, albo się rozstaniemy, albo będziemy przeżywać pewnego rodzaju kryzys lub losowa sytuacja może wpływać na to, że no, troszeczkę zmieni się i w naszej relacji. No i seniorzy mają dwójeczkę denarów. Jest to karta oczywiście łączenia przeciwieństw dwóch relacji, dwóch prac, dwóch różnych źródeł pieniędzy właśnie, dwóch możliwości, karta podróży, ale też i chwiejności, którą warto koordynować intelektualnie, by nie stracić czegoś cennego z ręki lub nie dać sobie tego wytrącić. I tego Wam życzę oczywiście. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Przechodząc tutaj do zodiakalnego Skorpiona. Witam serdecznie, drogie Skorpiony. I już patrzymy, co u Was. Już patrzymy, co u Was. Już patrzymy, co u Was. Bardzo dziękuję za to, że jesteście. Tutaj cieszę się, że pięknie komentujecie. Dziękuję za subskrypcję kanału i łapeczki w górę. A jaki horoskop dla Was? Już patrzymy na podstawowe aspekty. Duchowy kompas to dwójeczka denarów. Opieka nad zdrowiem ciałem 9 pucharków. Przesłanie wszechświata 4 buławy. Relacje ogniska domowego to giermek mieczy. Jak los będzie wpływał na portfel wasz i stan ducha, tym samym dziesiąteczka buław. Droga pracy i wyzwań, sprawiedliwość, aspekt serca to 4 miecze oraz seniorzy, karta władczyni. Zaczynamy od dwójeczki denarów. Co powinno być waszym duchowym kompasem? Ano to, że w tym czasie należy zamienić się w rolę koordynatora, aby nie dochodziło do chwiejności między tym, co chcecie połączyć, co chcecie stworzyć, a więc działajcie racjonalnie, statecznie, no i koordynujcie swoje działania. Opieka nad zdrowiem ciałem, dziewiąteczka pucharów, ogólnie piękna karta świętowania, zadowolenia, rekonwalescencji, ale też i zabawy, tak? Zabawy, która może wpłynąć negatywnie na aspekt oczywiście zdrowia. Uważajmy na trunki, na zbytnie przejadanie się, to jest też karta bóli brzucha, stanów zapalnych, no i właśnie problemów przez trunki różnego rodzaju. Zwróćmy uwagę też na układ hormonalny, moczowo-płciowy i nerki na ten czas.
Relacje ogniska domowego, tutaj to mamy aspekt, nie, przesłanie wszechświata jeszcze jest, przesłanie wszechświata, przepraszam, 4 buławy i tutaj świętujmy, bawmy się, ale jeśli zdrowie pokazało nam, że przez świętowanie może coś wystąpić nieprzyjemnego, wszystko z umiarem, ale cieszmy się, bawmy się, celebrujmy. Relacje ogniska domowego teraz, tak, to oczywiście aspekty tutaj giermka mieczy, nerwowość albo wasza lub kobiety z waszego otoczenia może wpływać na to, że coś będzie napięte, no i trzeba uważać na intrygi w tym czasie, dezinformacje, oszustwa, manipulacje. Chaos też oczywiście. Jak los wpływać będzie na stan ducha wasz związany też z portfelem? 10 buław, no możecie się stresować, możecie być przytłoczeni aspektem właśnie związanym z finansami. No dużo tutaj obciążeń, może na razie nie być tak lekko, nie dokładajmy sobie więcej różnych obowiązków związanych z finansami, czy nie bierzmy więcej kredytów, nie wydawajmy pieniędzy na ten czas, po prostu przeczekajmy to, wytrzymajmy, no mimo wszystko. Dobrze, ścieżka pracy to sprawiedliwość, rozliczenie. Jeżeli szukamy pracy, jesteśmy w tym uczciwi i dokonujemy racjonalnych osądów, możemy dostać pracę. Jeśli nie, no to wiadomo, że tutaj możemy się sami oszukiwać w jakimś sensie i podjąć niewłaściwą decyzję, więc bądźmy uczciwi wobec siebie innych, sprawdzajmy formalności, dokumenty. Dla tych, którzy mają pracę, sprawiedliwość może być wszystko zależne oczywiście, bo to jest to samo rozliczenie, czyli dla jednych będzie pozytywne, dla innych może być rozstaniem lub ostrzeżeniem. Ścieżka serca, 4 miecze, oddalenie, uśpienie. Może być to, że nie będziecie w tym czasie mogli czy chcieli szukać miłości lub będziecie w relacji, która będzie odwróceniowa, bo ktoś będzie potrzebował dla siebie po prostu spokoju i czasu. No i, <clears throat> przepraszam, władczyni dla seniorów, karta władzy, karta obfitości, zadowolenia, szczęścia finansowego, szczęścia rodzinnego, wpływu pozytywnej kobiety na wasze życie. No i tutaj generalnie fajnie by było, żebyście ustawiali tak swoje sytuacje, żebyście właśnie czuli tą pełnię władzy, ale generalnie jest to karta prosperity finansowej lub uczuciowej. Tak więc tego Wam życzę, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzimy do zodiakalnego Strzelca. Witam serdecznie, drogie Strzelce, i już zapraszam Was na horoskop tygodniowy. Zobaczmy, jak karty się ułożą dla Was i co z tego wyniknie na przyszłość. Dziękuję oczywiście za piękne komentarze, za to, że fajnie działacie, no i za subskrypcję kanału. No i zobaczmy, drogie strzelce, pierwszą kartę, duchowy kompas, dziewiąteczka denarów, opieka nad zdrowiem ciałem, trójeczka pucharów, przesłanie wszechświata, 7 mieczy, relacje ogniska domowego, 9 buław. Jak los będzie wpływał na stan ducha oraz uczuć z tym związanych i finansów, to drzewo życia. Droga pracy i wyzwań, as mieczy, przepraszam, ścieżka serca, wieża oraz seniorzy, kapłan. No i zaczynamy od dziewiąteczki denarów. Co jest duchowym kompasem w tej karcie? Ano to, że trzymać się należy asertywnej postawy wobec siebie i świata, czyli ceńmy siebie, ceńmy swój czas, bądźmy egoistyczni, pozytywni i wygodni, bowiem czasem jest to niestety też karta wykorzystania naszego nadzwyczaj fajnego potencjału. Dalej, opieka nad zdrowiem i tutaj ciałem, trójka pucharów, karta świętowania, zadowolenia, dobrych wiadomości. Troszkę uważajmy na świętowanie, byśmy nie przesadzili. Zwróćmy uwagę na układ hormonalny, moczowo-płciowy, nerki. Czasem podwójne narządy, czasem tak. No ale generalnie jest to bardzo dobra karta. Dobrego też na przykład samopoczucia. Przesłanie wszechświata. 7 mieczy. Kombinujmy, bądźmy sprytni, ale uważajmy na czarodziei. To jest też karta oszustwa i pamiętajmy, że przy tej karcie też jest informacja, iż kłamstwo ma krótkie nogi, co może oznaczać to, żeby uważać na ten aspekt w stosunku do siebie lub do innych. Tak, tutaj to się może przetwarzać i to może być ważne właśnie przesłanie. Relacje ogniska domowego, 9 buław, mogą być ograniczone, mogą być spowodowane niezadowoleniem waszym lub jakiegoś na przykład niestety mężczyzny, jakieś trudne relacje, ograniczenia, zblokowane, zmęczenie, przeciążenie. No i tutaj tylko takt i dyplomacja może pomóc. Jest to karta postępowania jak z jajkiem tak naprawdę, w jakimś sensie, a więc mimo wszystko może być to trudne. Dalej, jak los będzie wpływał na bogactwo duszy i portfela? Drzewo życia. No tak, to jest specyficzna karta, bo jest to karta 79 w tarocie. Ona mówi, że wszystko, co dzieje się, dzieje się dobrze. Dla jednych będzie karta sukcesu, dla innych może być kartą wyzwań. Co jest ważne, aby cieszyć się z tego, co jest dobre, natomiast starać się, jeśli jest ta nieprzyjemna sytuacja, nie żyć tą złą energią, bowiem ona właśnie też wam w niczym niestety nie pomoże. No ale tutaj każdy czegoś innego doświadczy, bo do czegoś innego się zgodził, na coś innego się zgodził po prostu.
Ścieżka pracy, as mieczy, wskazuje na aspekt oczywiście nowych umów, nowej ścieżki. Pilnujmy formalności, aspektów prawnych, właśnie druczki, kruczki prawne. Jeśli mamy pracę, możemy podpisać aneks. Dla niektórych oczywiście może być to zakończenie czegoś, bo to też jest karta po części rozliczeniowa. Podejmujmy teraz decyzje bardzo mocno oparte na racjonalnym myśleniu, takie konkretne, przecinające, no bez emocji w jakimś sensie. Aspekt serca, karta wieży. Zwróćmy uwagę tutaj na konflikty. Coś może się przerwać, rozerwać, zmienić, przetransformować. Ruina planów. Losowe sprawy wpłyną na życie uczuciowe i zmienią je radykalnie po prostu. No i karta kapłana dla seniorów niesie informację, iż powinni być w tym czasie cierpliwi, uparci, zdyscyplinowani, ale też kierować się powinni tradycyjnymi wartościami. Jest to karta porady, pójścia do lekarza lub innego przewodnika, takiej osoby, która daje rady, bowiem ona może być Wam bardzo potrzebna. No i tutaj możecie też spotkać kogoś, z kim połączycie się niezwykle duchowo i będzie to dla Was bardzo korzystne. Tak więc tego też Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, do zobaczenia. Hej!